Kiedy myślimy o elektrycznym Nissanie, to prawdopodobnie pierwszym samochodem, który przychodzi nam do głowy, jest Nissan Leaf. Jednak okazuje się, że od 2022 roku gama modelowa Nissana, gama elektrycznych modeli Nissana wzbogaciła się o nowy model, Nissana Ariya. Czym jest ten samochód? Jak jeździ? Tego dowiecie się, oglądając ten test. Nissan Ariya pod wieloma względami jest naprawdę bardzo ciekawym samochodem. Przede wszystkim konstrukcyjnie. Jest to pierwsze auto tego producenta, które zostało zbudowane w oparciu o zupełnie nową płytę CMF EV, która powstała przy współpracy sojuszu Renault, Nissan, Mitsubishi. Płyta ta ma w przyszłości do 2030 roku posłużyć do zbudowania łącznie ponad 15 modeli samochodów elektrycznych.
Ariya to samochód, który zaskakuje pod wieloma względami. Stylistycznie wyróżnia się na tle pozostałych modeli w gamie. W jego bryle widocznych jest więcej obłości, ale przy tym przetłoczenia nadają jej nieco charakteru. Sam Nissan celnie opisuje ten samochód jako futurystyczny. To, co mi się w tym samochodzie podoba najbardziej, to to, że mimo iż odróżnia się na tle innych samochodów producenta, to na ulicy całkowicie wtapia się w otoczenie i nie jest tym dziwnym, elektrycznym autem, które z kilometra musi krzyczeć: hej, spójrz na mnie, jestem elektryczny. A jak jeździ Ariya? O tym opowiem już za chwilę zza kierownicy.
Nissan Ariya oferowany jest z dwiema pojemnościami akumulatora.
Mniejszy z nich ma 63 kWh, większy 87. Dodatkowo mamy tutaj cztery różne moce do wyboru, od 214 koni mechanicznych do aż 394. Co warto zauważyć, to niezależnie od mocy, którą wybierzemy, silniki te mają stały moment obrotowy wynoszący 300 Nm. Jeszcze jedną rzeczą, którą warto podkreślić, to to, że zarówno najmocniejsza, jak i nieco słabsza odmiana, 306-konna, posiadają napęd na obie osie, czyli mówiąc krótko, pracują w nich dwa silniki elektryczne, napędzające jeden przednią, drugi tylną oś.
Co ciekawe, gdyby zajrzeć nieco dalej, poza ten standardowy cennik Nissana Ariya, to możemy zauważyć również, że całkiem niedługo w salonach pojawi się wersja Nismo tego samochodu, która oferowana będzie z mocą 435 koni mechanicznych. No to już musi być naprawdę niesamowicie szybki samochód, bo nawet auto, które prezentuję Wam dzisiaj, jeżeli chodzi o te odczucia z przyspieszania, wypada naprawdę świetnie. A jest to Ta najsłabsza odmiana z najmniejszym akumulatorem, czyli 63 kWh pojemności akumulatora oraz 214 koni mechanicznych. Ale pomimo tego, że w teorii jest to ta najsłabsza i najtańsza odmiana, to tym samochodem, tak jak przed chwilą już wspomniałem, jeździ się naprawdę bardzo fajnie. Zresztą pokazują to bardzo dobrze dane katalogowe, według których ten samochód z tym układem napędowym pierwszą setkę osiąga już w 7,5 sekundy. W mojej ocenie są to osiągi w zupełności wystarczające do naprawdę bardzo komfortowej jazdy tym samochodem. Komfortowej i oczywiście dynamicznej. Pamiętajmy, że silniki elektryczne zupełnie inaczej pracują niż silniki spalinowe. Inaczej oddają swoją moc, inaczej oddają moment obrotowy. To wszystko dzieje się dużo szybciej, dużo płynniej. W związku z tym nawet niższa moc w silniku elektrycznym zapewnia lepsze wrażenia z przyspieszania niż w silniku spalinowym. Ale te informacje, które przed chwilą wymieniłem, są to rzeczy, o których mówi się bardzo często już od lat. Wraz ze wzrostem popularności elektromobilności mówi o tym już w zasadzie praktycznie każdy. Ale to, co interesuje wszystkich zawsze najbardziej przy samochodach tego typu, to zasięg. Jak wypada realnie ten samochód w użytku codziennym? I oczywiście wszyscy dobrze wiemy, że szczególnie w przypadku samochodów elektrycznych te zasięgi, które producenci wymieniają w katalogach, raczej można wsadzić między bajki. Realnie samochód, który dzisiaj Wam prezentuję, czyli najsłabsza odmiana z najmniejszym akumulatorem, jest w stanie wykręcić około 250, może w dobrych rękach 300 km na jednym ładowaniu. W moich rękach jest to raczej taka wartość pomiędzy 200 a 250, no ale ja też podkreślałem to nieraz. Nie jestem osobą bardzo doświadczoną w jeździe samochodami elektrycznymi i raczej nie potrafię efektywnie wykorzystywać tego napędu, nie potrafię odpowiednio korzystać z odzyskiwania energii przy hamowaniu, ale wiem, że tego da się naprawdę nauczyć i tak samo jak uczymy się jeździć autami z silnikami spalinowymi, tak samo przesiadając się do samochodu elektrycznego trzeba troszeczkę zmienić swoje podejście. W mojej ocenie te 250 km zasięgu jest to taka wartość wystarczająca, zakładając, że jest to samochód raczej do użytku miejskiego, takiego funkcjonowania w aglomeracji miejskiej, bo jazdy w trasie tym samochodem z tym akumulatorem na dłuższych dystansach raczej szczerze mówiąc sobie nie wyobrażam. Podejrzewam, że może być to bardzo ciężkie, szczególnie, że ta infrastruktura ładowarek w Polsce nie jest jakoś wybitnie mocno rozwinięta, chociaż trzeba zauważyć, że z roku na rok rozwija się coraz bardziej i coraz większa jest dostępność tych ładowarek, które oferują wyższą moc i co za tym idzie szybsze ładowanie. No właśnie, a jeżeli chodzi o ładowanie, ile trwa ładowanie Nissana Ariya z tym akumulatorem? Od 10 godzin do 30 minut. Wszystko w zależności od tego, Jaką ładowarkę mamy do dyspozycji? Ja dzisiaj rano, zanim zacząłem nagrywać ten samochód, musiałem trochę podładować akumulator, dlatego że wczoraj jak zaparkowałem samochód w garażu, miał 8% naładowania akumulatora i nie wystarczało to w zupełności na dystans, który musiałbym dzisiaj tym samochodem pokonać. Dlatego rano pojechałem na stację benzynową, skorzystałem z jednej z sieci ładowarek, które znajdują się przy stacjach benzynowych. Akurat było dostępne złącze o mocy 100 kW i w 20 minut udało mi się doładować około 30-35%, więc ten czas ładowania, zakładając, że mamy dostępne te szybsze ładowarki, nie jest jakiś dramatycznie długi. To akurat nie była najszybsza ładowarka, jaka jest dostępna na rynku. Są jeszcze szybsze i korzystając z nich samochody elektryczne da się ładować nawet w miarę szybko, także zaliczamy przy okazji krótki postój, odpoczywamy i jedziemy dalej. I naprawdę coraz łatwiej jest funkcjonować z samochodem elektrycznym wraz z rozwojem tej infrastruktury do samochodów elektrycznych, ale wciąż myślę, że i tak potrzebujemy jeszcze kilka lat, żeby ta infrastruktura była w pełni zadowalająca i umożliwiała korzystanie z tych samochodów bez wyrzeczeń na długich dystansach. A jakie są moje ogólne odczucia z prowadzenia tego samochodu? Przede wszystkim jest to auto bardzo komfortowe, świetnie wygłuszone. Dawno nie jeździłem tak cichym samochodem. Kiedy wsiadam za kierownicę w tym samochodzie, naprawdę mogę się odprężyć. Ten samochód dobrze wybiera nierówności, dobrze się prowadzi. Chociaż akurat a propos prowadzenia muszę zaznaczyć, że na ciaśniejszych zakrętach mam wrażenie, że trochę wyczuwalna jest podwyższona masa tego samochodu, ale też nie jest to coś, co wymieniałbym w perspektywie wady, dlatego że po prostu jesteśmy w stanie wyczuć to, jak ten samochód się zachowuje. W moim odczuciu Nissan Ariya jest to bardzo przyjemnie jeżdżący samochód. Samochód, do którego z przyjemnością wsiadałem w czasie całego tego testu, całego tego okresu, kiedy stał on u mnie w garażu. Jedyną rzeczą, do której musiałem się mocniej przyzwyczaić, to to, w jaki sposób ten samochód hamuje. Początkowo wydawało mi się, że ma jakieś takie opóźnienie, takiego laga przed wciśnięciem hamulca, jednak da się to wyczuć, da się wyczuć, kiedy ten samochód zaczyna rzeczywiście mocniej i skuteczniej hamować. I no, to jest tak, jak mówię, z każdym samochodem elektrycznym. To jest troszeczkę nauka jazdy od początku. Tymi samochodami jeździ się nieco inaczej niż spalinowymi, do tego się trzeba przyzwyczaić. Ale kiedy już w pełni nauczymy się obsługi tego samochodu, to jazda nim może być naprawdę bardzo przyjemna. A jak wygląda wnętrze tego samochodu? Czy są tutaj rozwiązania, których nie spotkamy w żadnym innym modelu tego producenta? O tym opowiem Wam z offa, ale już teraz mogę Wam zdradzić, że jest tego całkiem sporo.
Nissan, konstruując Arię, zdecydowanie chciał oddzielić grubą linią ten model od wcześniej bardzo dobrze znanego Nissana Leaf, który stał się nie tylko synonimem elektromobilności u tego japońskiego producenta, ale latami był również jednym z najbardziej rozpoznawalnych samochodów elektrycznych na rynku. W związku z tym Japończycy, tworząc Arię, postawili na rozwiązania, których wcześniej nie widzieliśmy w żadnym samochodzie. Wiele z nich to zasługa wcześniej wspomnianej płyty podłogowej, która umożliwiła przesunięcie niektórych podzespołów tak, żeby kabina zyskała jak najwięcej przestrzeni. I to właśnie przestrzeń jest tym, co w tym samochodzie po wejściu najbardziej zwraca uwagę. Płaska podłoga od drzwi kierowcy do drzwi pasażera bez żadnego tunelu centralnego to coś, co najczęściej spotkać możemy w autach dostawczych. W samochodzie osobowym robi to naprawdę dobre wrażenie. Z nowatorskich rozwiązań mamy tu również podłokietnik, który wraz z całym schowkiem możemy elektrycznie przesuwać, dostosowując jego położenie tak, aby był on w najwygodniejszym dla nas miejscu. Ciekawostką jest również elektrycznie otwierany schowek, który po wysunięciu może służyć również jako dodatkowa półka. Po raz pierwszy w tym samochodzie spotkałem się również z elektronicznym centralnym lusterkiem, które zdecydowanie poprawia widoczność do tyłu. Na koniec opowiadania o rozwiązaniach, które zwracają uwagę, pozostawiam bardzo ciekawy design przycisków, które są wtopione w deskę rozdzielczą i podłokietnik. Wygląda to zarazem bardzo elegancko, ale również nowocześnie. A jakie są moje odczucia z wnętrza tego samochodu? Przede wszystkim całość jest świetnie wykonana. Mam tu identyczne odczucia jak w testowanym niedawno Nissanie Qashqai. Ten samochód poziomem wykończenia zbliża się do marek premium. Przebywanie w tej kabinie sprawia wiele przyjemności. Nie tylko całość jest estetyczna i przestronna, ale również można się tu poczuć bardzo komfortowo. Wygodne fotele ze sporym zakresem regulacji jednocześnie bardzo dobrze trzymają tułów na zakrętach. Dodatkowo technologicznie nic w tym aucie nie brakuje. Mamy mnóstwo nowoczesnych rozwiązań, które ułatwiają codzienne funkcjonowanie. Ja w tym wnętrzu mam tylko jedno małe zastrzeżenie ergonomiczne. Po zajęciu wygodnej dla mnie pozycji za kierownicą, ekran multimedialny jest nieco zbyt daleko, żebym mógł wygodnie z niego korzystać. Przydałoby się albo pokrętło do sterowania w tunelu centralnym, albo sam ekran mógłby być nieco bliżej. Pod kątem komfortu Ariya nie zawodzi również w drugim rzędzie siedzeń. Miejsca jest bardzo dużo, a pasażerowie mają do dyspozycji nie tylko podłokietnik czy porty USB do ładowania telefonu, ale również podgrzewanie skrajnych miejsc. Bagażnik, zgodnie z danymi katalogowymi, dysponuje pojemnością wynoszącą 468 litrów. W moim odczuciu jest on spory i ustawny.
Tak jak sami widzieliście, Nissan Ariya to naprawdę bardzo ciekawy samochód. Samochód, przy którym gdybym miał się doszukiwać jakichś szczególnych wad, to musiałbym wymienić to, co mógłbym powiedzieć w zasadzie przy każdym współczesnym samochodzie. Problemem tego auta jest przede wszystkim bardzo wysoka cena, ale jeżeli już na ten samochód cię stać, jeżeli jest on w zasięgu Twoich finansów, to uważam, że jest to naprawdę bardzo ciekawa propozycja. A jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat tego samochodu lub osobiście zasiąść za jego sterami, odwiedź salony Nissan Japan Motors oraz stronę internetową www.nissan.japanmotors.pl.